O, jak najbardziej, to w sumie nie ma znaczenia, czy w dwóch, czy w trzech meczach. Chcielibyśmy wygrać w tej rywalizacji dwa spotkania i znaleźć się w wielkim finale. Na pewno gdzieś nam to nie leży, ale tak jak powtarzałem, przy każdej jednej rywalizacji to jest całkowicie nowa historia. To, co było, to było i teraz jest 0-0 i każdy ma równe szanse. Nie, no na pewno celujemy w medal i najlepiej jakbyśmy to zrobili tutaj. Wiemy, że będzie piekielnie ciężko, jest to piekielnie trudny rywal, ale też myślę, że mamy całkiem fajny zespół, niezły potencjał i mam nadzieję, że wyjdziemy zwycięsko z tej rywalizacji. No na pewno Bienia nie trzeba przedstawiać nikomu, żadnemu kibicowi siatkówki. A zobaczymy, jak wyjdzie, może jak nie na ten mecz, to na następny. A na pewno to jest twardy chłop i myślę, że nam pomoże w tej rywalizacji.